Bardzo się cieszę, że jako B N P Paribas Polska mogliśmy zorganizować piątą edycję konkursu Agroabsolwent i po raz kolejny muszę powiedzieć, że jest to sukces. czterdzieści sześć prac, które napłynęły, pokazują coraz wyższy poziom prac i materiałów, które do nas docierają. Prace magisterskie, licencjackie pokazują, jeszcze raz chciałbym to podkreślić, jak bardzo młodzi ludzie są zainteresowani rozwojem sektora rolno-żywnościowego. Piąta edycja, mamy nadzieję, że będą kolejne. I co ciekawe, coraz więcej kobiet zgłasza się do nas z pracami i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Konkurs Agroabsolwent skierowany jest do studentów. Nie ma znaczenia, jaka to jest uczelnia. Ważne, o czym piszą pracę licencjacką, magisterską lub inżynierską. Ważne, żeby to były tematy związane z rozwojem sektora rolnego lub spożywczego. Dla nas jako B N P Paribas jest to bardzo ważne. Jako lider w finansowaniu agrobiznesu od ponad stu lat możemy powiedzieć, że wiele z tych prac również wykorzystujemy, ja osobiście, w tworzeniu produktów czy oferty dla rolników. Również bardzo ważna jest ten kwestia przetwórstwa spożywczego, bo to jest dalej sektor, który stanowi nasz filar i dla których polscy rolnicy również produkują. Eksport, który jest bardzo też często poruszany w pracach magisterskich i licencjackich, to też bardzo ważny kierunek, ponieważ to pozwala na dalszy rozwój sektora.
Polskie Stowarzyszenie Zrównoważonego Rolnictwa i Żywności od lat wspiera tą inicjatywę. Jest to dla nas bardzo ważny konkurs, dlatego że jakby jednym z celów stowarzyszenia jest upowszechnienie wiedzy na temat zrównoważonego rolnictwa i żywności. A te prace młodych ludzi dotyczą właśnie innowacyjnych projektów, które są związane właśnie z zieloną transformacją. Są tam tematy dotyczące i zarówno zmian klimatycznych, jak i różnych ciekawych rozwiązań, które mogą wspierać właśnie tą transformację. Nasi członkowie aktywnie wspierają również razem z nami ten konkurs. W tym roku jest kilka firm, które ufundowały specjalne nagrody. To są na przykład staże w firmach albo zwiedzanie fabryki. I też cieszymy się, że nasi partnerzy medialni pomagają jakby tym studentom też pokazać w świetle publicznym swoje prace. W związku z tym będą różne publikacje na ten temat.
Farm Frites Poland już trzeci raz jest partnerem konkursu Agroabsolwent. Jako producenci żywności też produkujemy ziemniaki, potem je przetwarzamy i idea zrównoważonej produkcji żywności, zrównoważonego rolnictwa jest nam bardzo bliska. Chcemy ją promować wśród wszystkich grup interesariuszy. Chcemy też pokazywać dobre praktyki związane ze zrównoważonym rolnictwem, ze zrównoważoną produkcją żywności. I właśnie konkurs Absolwent, który trafia do studentów uczelni rolniczych, jest też takim punktem, właśnie takim zapalnikiem do tego, aby powstawały prace, które podejmują temat zrównoważonego rolnictwa. W tym roku nagrodą jest zwiedzanie naszej fabryki w Lęborku oraz zwiedzanie naszego gospodarstwa rolnego w Bobrownikach koło Słupska.
Planujemy realizację tej nagrody na wiosnę przyszłego roku, kiedy też będziemy mogli pokazać laureatce, ponieważ jest nią kobieta, która też zajęła przy okazji trzecie miejsce w ogólnym konkursie Agroabsolwent. Chcemy właśnie pokazać pani Wiktorii kwitnące pola ziemniaków i też porozmawiać z nią właśnie o jej pracy i też o naszych dobrych praktykach w zrównoważonym rolnictwie.
Agroabsolwent to bardzo ważna inicjatywa, która promuje talenty młodych osób związanych z rolnictwem. Wiemy, że rolnictwo bardzo szybko się zmienia, następuje zmiana generacyjna, wchodzą nowe technologie, bardzo szybko zmienia się legislacja. Potrzebujemy młodych osób, które na swój sposób spojrzą na to rolnictwo, zaproponują swoje rozwiązania, zaproponują innowacje. Chcemy wspierać takie osoby, chcemy poznać ich pomysły, pomóc im rozwinąć te pomysły i pomóc im samym rozwinąć się w tej branży w rolnictwie, bo wiemy, jak rolnictwo bardzo mocno potrzebuje tak zwanej świeżej krwi. W tym roku dla laureatów przewidzieliśmy staż w firmie Procam. Procam jest firmą doradczo-dystrybucyjną. Mamy kilka działów, działy sprzedażowe, działy doradcze, mamy też swoje poletka doświadczalne, więc nasz absolwent będzie mógł wybrać, w jakim obszarze najlepiej chce się sprawdzić, jaki obszar mu odpowiada.
Jako członek kapituły konkursu Agroabsolwent i też jedna z osób oceniających szereg z tych prac, współoceniających te prace, muszę stwierdzić, że jestem pod dużym wrażeniem naprawdę wysokiego poziomu profesjonalizmu kandydatów do tej nagrody, a jednocześnie absolwentów. I tutaj nawet się nie zarysowały zbyt duże różnice między tym, czy byli to autorzy prac magisterskich, inżynierskich czy licencjackich. Naprawdę niektóre z prac licencjackich robiły naprawdę duże wrażenie, jeżeli chodzi o sposób podejścia do tematu, ujęcie i takie bardziej globalne spojrzenie na, na problemy, bądź też jeżeli dotyczyło to spraw technicznych, bardzo szczegółowe i głębokie, głęboka analiza y, możliwości technicznych i przydatności społecznej tych rozwiązań.